Ruszyły zapisy do tegorocznej edycji quizu Co Ty wiesz o regionie? Drużyny składające się z trzech uczniów i opiekuna nauczyciela można rejestrować do 29 października. Z uwagi na trwającą pandemię COVID-19 tegoroczna edycja będzie prowadzona wyłącznie w formie online.
Strony internetowej www.malopolska.pl w formie online. Konkurs jest dedykowany dla szkół podstawowych klas siódmej i ósmej oraz dla szkół ponadpodstawowych z wyłączeniem szkół dla dorosłych. Bardzo się cieszę, że ten projekt będzie w tym roku realizowany, bo to ważne, aby szczególnie ci najmłodsi mieszkańcy Małopolski dowiedzieli się więcej informacji na temat Małopolski, chcieli tą wiedzę pogłębiać.
Tematyka konkursu obejmuje wiedzę o historii i kulturze.
Również o muzyce, o zwyczajach, jakie panują w Małopolsce, o kulinariach, ale również o administracji samorządowej. W tym roku w związku z tym, że mamy rok Jana Pawła II, również tematem przewodnim tego konkursu będzie właśnie wiedza na temat życia i pontyfikatu wielkiego Małopolanina Jana Pawła II.
Na uczestników czekają atrakcyjne nagrody.
W formie sprzętu elektronicznego oraz niespodzianki. Sam program, sam quiz jest bardzo ważny dla nabycia wiedzy i umiejętności przez uczniów i to jest młodzież tak naprawdę już, czy licealna, czy szkół średnich, z wiedzy o regionie. Ja mogę Państwu się przyznać, że sam, ponieważ na stronie internetowej naszej jest możliwość, aby sobie taki quiz zrobić w celu podniesienia umiejętności i usiłowałem ten quiz rozwiązać. Pytania nie są łatwe.
Warto zatem zacząć przygotowania już teraz. W ubiegłorocznej edycji wzięło udział aż 140 drużyn. Zarząd Województwa Małopolskiego liczy na podobne zainteresowanie i w tym roku. Przypomnijmy, że quiz online będzie dostępny na stronie www.małopolska.pl.